Siemano, cześć moje mordeczki, witam was serdecznie w The Forestie. Gorąco pozdrawiam wszystkich graczy i widzów, którzy o 8 rano byli na serwerze i popykaliśmy sobie w The Forka. Pozdrawiam także dwie specjalne osoby, które rozpoznały mnie na live'ie, na czacie u jednego z youtuberów, a jest to mianowicie Michu Grace i Mati Gandhi. Serdeczne pozdrowienia. Zapraszam was także do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania i komentowania filmów. No to lecimy. No powiem tak, przyda się małe wsparcie. Kolego, jakbyś mógł mi pomóc? Aha, wolisz czytać książkę. Nie, spoko, nie przeszkadzaj sobie. Jazda z nimi. O, tutaj wojownik jakiś jest, się znalazł. Z kataną. Mam tak dobrego cela jak moja babcia w wieku 80 lat. Muszę podejść na metr chyba, żeby padły. No kościół petarda, tylko powiedz...
Dobry pomysł.
Możemy iść, nie?
Dobry pomysł.
To co, koło jachtu gdzieś? Panie, jak tam wejść do tego kościoła? <laughs>
Ale kościół.
Chodź, zapraszam, zapraszam do bazy. Wybierzesz sobie jakąś chatę. Byłeś już na serwerze, czy nie?
Nie, dopiero co zacząłem w ogóle grać w tą grę.
O, no to super. Ogólnie zarąbista gierka. Solo też grasz, czy tylko na multi?
Grałem solo, ale chciałem zobaczyć na mur. Co mogę zrobić z głową wiewiórki?
Lekko, lekko. Gdzie ty ją dorwałeś już tak szybko?
W lesie.
To dobry łowca jesteś.
A dziękuję, dziękuję.
<laughs> To widzę, że z kolegą. Dobra, to podwójny pokój jakiś z dwoma łóżkami się przyda. Coś znajdziemy dla pana, coś znajdziemy.
Nie, po prostu, bo ogólnie oglądałem tam kilka filmów na YouTube i wiem, że można wrzucać ich ciała na ognisko, żeby dostać kości.
No lekko, dokładnie tak jak mówisz. A co cię skłoniło, żeby zagrać w The Foresta, żeby gierkę kupić?
Lubię gry survival, poza tym była przecena.
No, no. <laughs> Jak ty to zrobiłeś? Te gaśnicy jeszcze nie wyprodukowali tutaj.
Sarna postanowiła we mnie wbiec.
<laughs> O, ja mam taką
To ledwo się stało, bo jest dużo przeciwników. Bo jest dużo.
No bo tam śmiga ten. O kurde, tu kościół jest ładnie budowany. Oni przylatują, bo tam jest włączony ten artefakt, który ich przywołuje. Dlatego ich jest tak dużo.
A, okej.
Ło kurde! Bum.
Ale mięcha tu jest, ale tu są wysocy luje jacyś. Już myślałem, że nam brama poszła. Proszę mi nie straszyć widzów, proszę mi tu nie straszyć ich. To w ogóle go nie widziałem. Pa, po marchewkach nam chodzi. Kit z tym mutantem, ale sarna nam wbiegła, tato zrobi dym. To tak, mam szkieleta, mam z tych jaszczurek, z liści i ze skóry. Co byś chciał? Ze skóry tego mutanta.
Nie z tej zwykłej skóry z jelonków, bo mi w mojej postaci jest zimno. Tak.
Czyli z jaszczurki, tak?
Nie wiem, ogarnię tylko.
Aha, bo ci zimno jest, dobra, już kumam, o co chodzi. Chyba będę mógł ją jakoś dać ci tutaj.
Trochę osób dołączyło.
O panie, no bo... A ty widziałeś na tym, ty widziałeś na moim kanale, że startujemy dzisiaj, czy nie? Czy tak wbiłeś po prostu?
Wbiłem po prostu.
Aha, dobrze.
Wbiłem się po prostu. A co?
No siemano wszystkim, siemano.
Siema.
Fajna kusza.
No, może sobie zabrać, czy wszystko jest dla ciebie robione w tym pokoju. Siema miś.
Zostawię, bo ładnie wygląda.
Dobrze. No to jest tak, wiesz, dekoracyjnie, dekoracyjnie. Już krzyczą cygany jedne. Dobra, tu jeszcze jakaś świeczka by się przydała. Jest to w sumie to palenisko tutaj, ognisko u ciebie, ale by mogło być trochę jaśniej. Wieczorem będzie ciemno. O, widzę, dzida zrobiona, fajna jest ta, jeszcze z tymi kośćmi, nie? Jest taka mocniejsza trochę.
O, to fajnie. A gdzie ją mogę znaleźć?
Znaczy ja ci mogę ją tutaj dać, jakbyś chciał, ale ją się robi, czekaj. Chyba dwa patyki. A czekaj, dobra, to już mam. Teraz chyba się dodaje tylko kości. Nie wiem, czy ja tu mam jakieś kości. Chyba nic nie ma tutaj. Ale to dam ci ją na tym, na wystawce.
Ja mam kości.
No to spoko, to będziesz umiał sobie zrobić. Ej, ja wiem, jak to zrobię, poczekaj. O, możesz ją sobie zabrać. <laughs> Tak chamsko ci rzuciłem trochę, ale nie wiedziałem, jak inaczej to podać. A zrobiłeś sobie. Dobra, to tą wezmę. Ja z nią lubiałem chodzić na polowania.
Dobra. No też bardzo, bardzo ładnie wygląda.
No, jest całkiem spoko. Co ja miałem zrobić? Aha, na SMS-a miałem odpisać jednego.
Tutaj proszę bardzo. Elegancik. <laughs> Na miniaturkę się normalnie nadajesz. A jest nowe miejsce, gdzie kanibale obóz mają swój? Tego nie było jeszcze. O kurde, o kurde. Popatrz no. Jakiś nowy update wskoczył pewnie. Ale jaja, ciekawe co jeszcze się zmieniło. O, siema Szymon, dzień dobry. Zapraszam tutaj, już buduję jacht dla ciebie.
Dzień dobry, dzień dobry. Pomożesz, bo mi kilka liści zabrakło.
Spoko, co potrzebujesz? Co tam masz? Ognicho robisz? <laughs> Hej, ja tu nie mogę skręcić w drugą stronę. Co tu się stało? W jedną stronę tylko płyniemy. Co tu jest nie tak?